Powiedz twoje typy na walkę Adamek Szpilka.
Moje typy, no powiem tak, no taką sercem cały czas powtarzam, jestem za Arturem Szpilką, to jest mój bardzo dobry kolega i będę mu kibicował, chciałbym, żeby wygrał tą walkę. Jeżeli mogę na przykład powiedzieć, jakie są atuty Artura,
Możesz.
to na pewno to będzie jego szybkość, ruchliwość na nogach, a jeżeli chodzi o Tomka Adamka, to na pewno doświadczenie. Wydaje mi się, że też jest bardzo silny, może być nawet trochę silniejszy od Artura w tej wadze ciężkiej. Na pewno zadecyduje tutaj szybkość Artura i jego obrona. Jeżeli poprawił obronę, to myślę, że jest w stanie wygrać tą walkę.
Czy uważasz, że będzie szybszy od Adamka?
To znaczy, no, tu będzie, to podejrzewam, no, cały cykl przygotowań. Kto wytrzyma w drugiej połowie walki, na przykład kto by zachowa więcej świeżości, to wtedy na pewno wiadomo, że jeżeli wystrzela się na początku walki, to potem w drugiej połowie będzie na pewno wolniejszy, ale no, widzę, że jest naprawdę w bardzo dobrej formie, prezentuje się znakomicie, także no, mam nadzieję, że jest bardzo dobrze przygotowany i będzie przeważał tą szybkością, ruchliwością. Także bardzo mu kibicuję i chciałbym, żeby wygrał tą walkę Artur. Chociaż no, Tomek Adamek to jest, wiadomo, bardzo dobry bokser, doświadczony, stoczył kupę walk na długich dystansach, potrafi po kryzysie wrócić do takiego boksowania na świeżości jak od pierwszej rundy. Także no, to jest też taka walka, że może w jedną i w drugą stronę pójść, ale osobiście będę kibicował Arturowi.
Dzięki wielkie w takim razie. No i do zobaczenia pewnie na gali.
Dzięki, do zobaczenia. <laughs>